Szanowni mili widzowie, dziś jesteśmy na stacji Szklarska Poręba Górna. Stacja składa się z trzech peronów. Teraz jesteśmy na peronie drugim. Tuż obok jest peron pierwszy, a tutaj jest peron trzeci. I widzą Państwo, tam jest tabliczka, kierunek, granica państwa Jakuszyce. Czyli jadąc pociągiem w tamtą stronę, opuścilibyśmy teren Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Kierując się w drugą stronę, pojechalibyśmy w kierunku Jeleniej Góry. Proszę zobaczyć, jaki masyw skalny jest tutaj obok. I proszę zwrócić uwagę na te dziwne wnęki. Co tam było, co tam jest, nie wiadomo, ale jest to bardzo ciekawe. Może ktoś z Państwa wie i napisze w komentarzu. Stacja jest bardzo czyściutka, zadbana. Jest bardzo fajny budynek stacyjny. Zbliżymy się troszkę do niego i pokażę go Państwu z zewnątrz. Jest mało podróżnych oczekujących na pociąg. Żadnego pociągu nie ma w zasięgu wzroku, ale proszę zobaczyć, jakie fajne zadaszenie jest nad peronem pierwszym i jaki ładny budynek dworca kolejowego. Naprawdę bardzo urokliwe miejsce. Mam nadzieję, że materiał trafił do Państwa zainteresował i serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.